Hej, ja jestem Sandra, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dziś z pomysłem prezentów dla niego. Mój mąż mŏ aktualnie za 3 dni, 3 dni urodziny i tak jak wy, zastanawiałam się, co mu kupić, co mu dać, co mu sie przydŏ. I jŏ postawiłam na bluza. Wiadomo, rzeczy nigdy nie za mało. Mój mąż nie lubi sobie kupować ciuchów. Zawsze mówi, że a szkoda kasy, a po co, a na co? Więc ja mu kupiłam taką bluza w TK Maxie. Nie była drogo, a mōm tyn super plus, że ôn bōł w TK Maxie razem ze mną i ôn sōm se chcioł kupić ta bluza, ale stwierdził, że a jednak nie, więc wiym, że mu na pewno mu pasuje. Tu jest takŏ przegródka. Oczywiście możecie coś innego do ubrania kupić waszemu partnerowi, mężowi, synowi. Ja akurat kupiłam taką bluza. Do tego dostanie perfum. Perfum to aktualnie jest podróba Hugo, nie, no, Hugo Bossa zielonego. Zobaczymy, przetestuję też, jak się trzymie, czy jest warto, czy nie warto, bo cena jest dość kusząca, jest naprawdę tani, kosztuje 35 zł, bez promocji, więc mi się wydaje całkiem okej. I do tego dostanie taki stojak. Stojak już ostatnio mi na święta sōm gŏdoł, że a, by mu się przydał do auta stojak na telefon, więc ja mu też kupiłam. Ale kupiłam mu taki stojak, że ôn po prostu sie zapinŏ na klatka wentylacyjnŏ w aucie, ale mu to ani nie ładowało telefonu, ani nie trzymało, totalny shit. Przynajmniej no i do auta nie dopasowało się, tak na to wychodzi, i do auta, i do telefonu, więc KO. Ja też chciałam trzy rzeczy z tego względu, takie trzy konkretne rzeczy mu kupić, bo wiem, że jak ja pójdę z prezentem, to za chwila powie Lena, ona by chciała dać prezent. Jak będzie chciała ona dać, to Kaja też będzie chciała coś dać. A później koniec końców znając Lena, to powie, a mama, ty nie dałaś, ty nie dostaniesz ciacha, więc zaszykowałam trzy prezenty i jeszcze na pewno chcę coś upiec. Ale to film, teraz wam pokazałam, co ja kupiłam mojemu mężowi, a teraz pokażę wam takie pomysły moje, co ja kiedyś dałam, co może kiedyś dōm, co my mamy, a super sprawdzają się dla facetów, korzystają z tego, czemu by nie. Więc takim moim jednym pomysłem jest, to już kiedyś dawniej mój mąż dostał, to jest JBL głośnik, do którego wy się łączyta na telefonie przez Bluetooth w tym głośniku i fajnie słychać muzyka. Jest nawet taki fajny bas, super sprawa. Nad woda, gdziekolwiek fajnie, bo bateria długo trzymie, nie potrzebuje ta kabla, nie potrzebuje ta sztekdozy, jest super, super, super sprawa.
Nawet na rower wrzucić do koszyka, jedzie ta i hu, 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 hu. Fajnie słychać, ale jedyny minus jest taki, że tutaj nie ma radia. Więc nie wiem, jak wasz mąż uwielbiŏ radio słuchać czy coś, to jest jeszcze opcja z JBL-a radio. To akurat ja dostałam od mojego chopa na święta, ale to też super, super sprawdzi się do, no, waszego chopa. To nie jest tylko, że musi kobieta dostać, czy ino facet. Ja to używam, tylko tutaj zaś nie słychać tak muzyki. Pierwszy co minus, drugi co... No, drugi co jest minus taki, że czasami jak ja mam podłączoną ładowarka do tego JBL-a, tego radia, to już to tak trochę ciężej mŏ sie podłączyć, takie szumy sōm bardziej, ale ogólnie jestem bardzo, bardzo zadowolona. Super, obydwa sprzęty nam się sprzedadzą, może do waszego partnera też. A teraz w zależności, jak wasz partner lubi grać w PS-a czy w Xboxa, to super sprawą też będzie do niego gry. My mamy dość dużo gier, ja tu wzięłam takie dwie przykładowe. Mój chop kiedyś też ode mnie dostał, nie wiem, czy chyba na walentynki nie dostał. Wiem, że dostał ode mnie gra, groł dużo, teraz są dzieci, teraz bym mu dała gra, to ona i tak będzie leżeć, bo nie mamy na to po prostu najzwyczajniej w świecie czasu. Ale są fajne gry, są niektóre gry dla par, dla dwóch osób i też się super sprawdzają. Tutaj w Niemczech idzie na PS-a czwórka, idzie kupić taniej jak na Xboxa. Przynajmniej kiedyś kosztowały po 20 euro. Jak nawet traficie, to niekiedy są po dyszce, więc całkiem, całkiem spoko. A jak nie, to po prostu flaszeczka. Ja tym razem nie dałam flaszeczki, bo nie wiem, nie podobał mi się taki design, że dziecko dało flaszka, albo że po prostu inaczej, wpadłam na inny pomysł, że coś innego dostanie. Kiedyś zrobiłam torta i na torcie też była mała flaszeczka gorzołki. Też to super, super wyglądało. A więc nic. Jakie jeszcze mam pomysły? Mój mąż aktualnie ma takie małe gospodarstwo, ma Ruska i właśnie kiedyś dostał, to już nie ode mnie, dostał takiego małego Ruska, to jest jakiś, nawet po rusku jest napisane. Fajnie taki prezent, mu się bardzo podobał. Teraz oczywiście dziołchy by się chciały nim bawić, wszystko jest za szybą. A czy to idzie zdjąć to opakowanie, ale ja wola, niech jest, on też chyba tak woli, skoro jeszcze jest, żeby po prostu najzwyczajniej w świecie się nie kurzyło. Więc dużo ludzi, dużo jest takich fanatyków, co zbiera takie małe. Spróbować. Nie wiem, ja na to nigdy nie wpadłam, a naprawdę on jest zadowolony i jak to widzi, to mu się zaraz gospodarka przypomina. Przepraszam, że mam tu tak spuchnięte, ale jeszcze po tym dentyście, jak mi tu nakremowała te zęby, żeby mnie nie bolało, jak na zimne jem, to mi tak nakremowała, że mi gęba spuchła. I afty mi się porobiły, a szkoda gadać, nie o tym teraz. Aha. Tu chciałam pokazać, jak te JBL-e, prędzej co wam pokazywałam, jak to wygląda. To jest ten głośnik, tu fajnie te basy słychać, są przyciski i tu po prostu Ôtwiyrŏcie i możecie ładować. To je moje radio. Ale radio już ôczywiście Kaja mi antynka urwała. Ale to gŏdōm, to dziecko urwało, to niy je to, że to jakeś liche czy coś, to już trochę już mōm trzeci rok. Ô, tak. I tu zawsze je napisano fala, którŏ leci. Fala, no, jakie radio leci, jakŏ stacja i cołkym spoko. I tyż w sumie je bardzo fajne, take małe, pojymne. Jeszcze kiedyś chop dostoł radio z Makity, bo ôn tak wszyjske swoje geräty zbiyroł z Makity na tego, na po prostu bateryjŏ, że wkładŏcie. Ale my w Polsce na budowie. Jakie jeszcze mōm pomysły? Super sprawōm je dać po prostu taki zegarek. Jak przykładowo wasz partner mŏ ciynżko ze stŏwaniym czy coś, to ôn naprawdã mŏ taki budzik głośny. Jak słychać? No niy chcã teroz go nakryncać, bo dziołchy sōm, a Kaja śpi. Tak głośno, że niykiedy naprawdã jŏ sie potrafiã wystraszyć, jak ôn zaczynŏ dzwōnić. Wiync do naprawdã tych, co majōm ciynżki sen, ciynżko majōm ze stŏwaniym, a mōj chop naprawdã mŏ piyńć, sześć budzikōw ustawionych i za szōstym dopiyro stŏwŏ, wiync jak to już grŏ, to naprawdã musi stŏwać, abo dziołchy ôbudzi. Wiync to je super sprawa. Abo takŏ czapka z daszkiym. W sumie chyba mi nawet do twarzy. No ale do dziołchy czymu niy, przez lato nojlepij sie sprawdzŏ. Idzie ôczywiście tyż dać torba do laptopa. Mōj akurat chop sie sōm kupiōł razym z laptopym. I idzie ôczywiście dać plecak przykładowo. Fajny plecak, mōj chop kiedyś dostoł, niy wiym, czy teroz Adidasa, czy z Pumy, ale tyż dostoł ôde mie fajny, naprawdã, może wōm nagrōm, bo zawsze chodzi w torbie, wiync mu sie to naprawdã super, super sprawdzŏ. I chyba to nawet je taki mōj jedyn z nojlepszych pomysłōw, kere ôde mie dostoł, bo naprawdã tōm torbōm codziynnie chodzi do roboty. Aha, rok tymu na trzidziestka, bo rok tymu mioł trzidziestka, to dostoł ôde mie voucher. Niy pamiyntōm, jakij to było cynie, ale na strzelnica. No, na strzelnica. Abo na kokardach szło tam jeździć, abo bōł park rozrywki, abo szło strzelać, abo paintball. Tam było naprawdã tyle tego. Wziyniśmy wtedy szwagra z dziećmi, jechali wtedy razym z nami, fajnie, super, bo dla takich małych żdōncōw, take jak Lena i Kaja, to tyż tam bōł taki plac zabaw, wiync tyż sie tam mogli fajnie wybawić. Musicie tyż zobaczyć, co tam w waszych ôkolicach jeszcze po prostu na kryngle wziōńć, coś razym porobić. To je naprawdã super, super, super sprawa. I jŏ tak naprawdã co? Teroz śmigōm mu robić jeszcze jakeś ciacho. To, że jesteśmy na diecie, to przypuszczōm, że wpadnie tiramisu. Dzisiej chcã zrobić tiramisu, żeby było na jutro, a na urodziny mu chyba zrobiã torta. Jeszcze niy wiym, którŏ, jakŏ, co ino, ale Tyż to wydaje mi sie fajnie sprawa. Nawet jak niy mŏcie czasu, to po prostu naszykujcie stōł. Jŏ kejś naprawdę, ej, ôd roboty do roboty naszykowałam stōł, wziōnłam dwie kiełbasy, tam sałatka ziemniaczanŏ na stōł, świyczki, super sie ubrałam i impreza była na całego. Mi sie to fest bardzo podobało, takie po prostu spontaniczne same siedzynie, fajnie sie ubranie, wystrojenie sie i naprawdę super. Na pewno wasz partner doceni takie coś. To nic, jŏ sie z wami żegnōm. Pa! Jeżeli taki film wōm sie podoboł, takŏ tematyka, to dawajcie łapki w górę, piszcie w komentarzach. Jŏ postarōm sie może nagrać jeszcze taki pomysł, prezent dla niej. Spytōm sie mojigo mynża, co ôn by tam jeszcze ôn dodoł ôd siebie, czy ala takie filmy. Mi sie wydaje takŏ fajnŏ tematyka, bo kiedyś sama czynsto szukałam <laughs> pomysłów prezentōw dla niej, dla niego, na trzidziestka, na czterdziestka, czymu niy? Super, super. A jeżeli niy chcecie pominōńć żŏdnego filmu i podobajōm wōm sie moje filmy, to oczywiście dŏwejcie łapka w gōra i subskrybujcie. To po prostu tylko klik i już, a do mie uśmiech na twarzy. Chociaż teraz już je trocha lepij, a prōndzyj nawet bolała jak świnia. To nic, miłego dzionka. Pa, pa!